Witamy, zapraszamy do obejrzenia z nami dzisiejszego pojedynku Dawida z Goliatem.
A ja sam nie wiem, co myśleć o tym spotkaniu. W takich wypadkach wynik jest zazwyczaj z góry wiadomy, ale przecież zdarzają się słabeusze, którzy nagle wywracają świat piłki do góry nogami.
W dzisiejszym spotkaniu Boliwia zagra przeciwko reprezentacji Włoch. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Trener postanowił, że drużyna zagra w dzisiejszym meczu w ustawieniu 5-4-1, a jeden z pomocników poświęci się destrukcji.
Rywalom ciężko będzie się przebić w pole karne. Obrona przykryje całą szerokość boiska, a środek będzie bardzo zagęszczony. Ciekawe tylko, czy mają jakiś pomysł na strzelenie bramki.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Zagrają systemem 4-3-3 ze skrzydłowymi wspomagającymi pomocników w dostarczaniu piłki napastnikowi.
To ustawienie pasuje do stylu opierającego się na posiadaniu piłki i krótkich podaniach. Skrzydłowi próbują rozciągać szyki defensywne rywali, a w razie potrzeby schodzą do środka, żeby rozegrać piłkę z pomocnikami.
Przed Państwem Lorenzo Insigne. Włoch nieprzypadkowo skupia na sobie uwagę kamer.
Owszem, patrzenie na grę tego zawodnika to czysta przyjemność. On zdaje się zawsze wiedzieć, gdzie za chwilę będzie potrzebna piłka i jak zachowa się przeciwnik.
Czy będzie prowadzenie? Nie ma gola, poprzeczka, piłka nadal w grze. Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki.
A i gdyby to wpadło do środka, mogli objąć prowadzenie. Dobra okazja, bramkarz miał teraz trochę szczęścia.
Czy po tym strzale będą prowadzić? Szkoda! To była znakomita okazja do zdobycia pierwszej bramki w tym spotkaniu.
Ale czasu jest jeszcze sporo, a to była niezła zapowiedź tego, co tu się dziś jeszcze będzie działo.
Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Zagrywa do tyłu. Niestety źle przymierzył albo źle uderzył. Posłał piłkę o wiele za wysoko. Próbują rozegrać po skrzydle. Castro. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Mają szansę na kontratak. Ależ go wypatrzył. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie.
Może dośrodkowywać. Pellegrini. Gutierrez. Dostaje wsparcie. Czy będą prowadzili? Dobrze udało się przeciąć to podanie. Pellegrini. Insigne. Piłka trafia do przeciwników. Jorginho. Mario Balotelli. Insigne. W ostatniej chwili przejęli. Aj, teraz strata. Florenzi. Pellegrini. Insigne. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Dobre, dalekie wybicie. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Florenzi. Zappacosta. Włosi atakują wzdłuż bocznej linii boiska. Z przodu mają sporo miejsca. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Znowu celne podanie tego zawodnika. Ponownie celnie podaje.
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
Odegrał ponownie piłkę. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Czy będzie prowadzenie? Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Pellegrini, Jorginho. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Reprezentacje schodzą na przerwę. My zastanawiamy się dla... Zaczynamy drugą połowę spotkania. Balotelli. Insigne. Oddaje piłkę koledze. Castro. Balotelli. To strzela! I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku. No nie jest raczej zadowolony ze swojej gry w pierwszej połowie.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postawić.
Teraz szansa na prowadzenie. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Florenzi. Świetny przegląd pola. I będzie rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. I broni tę główkę, ale sytuacja! No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Florenzi. No, z tego miejsca można strzelać.
Może spróbować uderzenia na bramkę. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Już od jakiegoś czasu przeważają, teraz nadarza się okazja. Kibice czują, że pachnie bramką.
Wrzutka w pole karne. No nie, to nawet nie było blisko bramki.
Jak technicznym strzałem z takiej odległości można tak spudłować? Fatalny kiks.
Castro. Czy będzie prowadzenie? No nie wierzę! Gol, proszę państwa! Mieli dziś ponieść porażkę, a tu proszę, prowadzą!
Tak, wola walki i odpowiednie nastawienie to połowa sukcesu. Nie wystraszyli się przeciwnika i mamy tego efekty.
Niespodziewanie prowadzą, prawdziwa sensacja.
Rzeczywiście, ciekaw jestem, jak na tę bramkę zareagują ich przeciwnicy, czyli niewątpliwi faworyci meczu.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. 1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Jorginho. Florenzi. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Uderzenie w stronę bramki. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Castro. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Może stąd strzelać! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Castro. Candreva. Balotelli. Zdążył w ostatniej chwili. Bonaventura.
Świetna obrona. Castro. Ryzykowna, ale udana interwencja. Florezi. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Pozostało jeszcze 10 minut regulaminowego czasu gry. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Włosi rozpoczną grę od wrzutu z autu. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Piękna akcja, zobaczmy! Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
I po odbiorze strata piłki. Będą szukać teraz okazji do kontry. Przeciwnicy zdążyli już wrócić, ustawić obronę. Insigne. Centra w pole karne, przepychanki. I teraz świetna interwencja bramkarza. Jeszcze tylko 120 sekund do końcowego gwizdka. Nikt teraz nie przeszkadza. No, teraz ma sporo miejsca, kibice zachęcają do oddania strzału. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Nie pozostawiają przeciwnikowi zbyt dużych nadziei na odwrócenie losów meczu. Kolejny gol. Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
2-0 i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Bonaventura. Jorginho. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Niebywałe Mikrus, na którego nikt nie liczył, pokonuje mocniejszego rywala. Ależ oni się teraz cieszą, podczas gdy na twarzach przegranych wciąż maluje się niedowierzanie.
I nic dziwnego, wszyscy stawiali na nich. W takiej sytuacji trudniej pogodzić się z porażką.